Szczęść Boże! W ten drugiego maja mamy dzisiaj trzeciego maja, czyli uroczystość Najświętszej Marii Panny Królowej Polski, w związku z tym, że taka jest tabela pierwszeństwa świąt liturgicznych, że nie da się niedzieli wielkanocnej tak łatwo wykurzyć, no więc Matka Boża musi ustąpić Chrystusowi zmartwychwstałemu, zresztą ona zawsze to robiła i zawsze nas prowadzi do Niego, więc wszystko jest na swoim miejscu i jest też na swoim miejscu dzisiejszy odcinek, odcinek najlepszej cząstki. Zapraszam więc, żebyśmy usiedli jak Maria u stóp Pana Jezusa i posłuchali Jego słowa. Że co roku czytamy w uroczystość Najświętszej Marii Panny Królowej Polski tę Ewangelię o tym, jak Pan Jezus przekazuje swoją matkę pod opiekę świętemu Janowi i odwrotnie oczywiście. To moment, kiedy Chrystus zasiada na tronie krzyża, obejmuje władzę nad całym stworzeniem, daje nam odkupienie poprzez swoją krew, poprzez swoją śmierć. Maria jako ta, która od samego początku misji Chrystusa w szczególny sposób mu towarzyszy, w szczególny sposób go wspiera, jest współuczestniczką tych wszystkich wydarzeń zbawczych. Oczywiście jest także i w tym momencie, najważniejszym momencie, w szczycie miłości Boga i człowieka. Ona jest tą, która jednoczy się z Jezusem przez miłość i również przez to ona w szczególny sposób zostaje włączona w te dzieje zbawienia. Dzisiaj my chcemy popatrzeć na Maryję z jednej strony właśnie jako tą obdarowaną szczególną łaską, szczególnym wstawiennictwem, jak też mówi dzisiejsza kolekta mszalna, że jest szczególną i przeciwną pomocą i obroną przeciwko zasadzkom nieprzyjaciela dla naszego narodu i tego widzialnego i niewidzialnego szczególnie. Więc patrzymy dzisiaj na Maryję jako ta, która stoi pod krzyżem i jest rzeczywiście nazwana przez Chrystusa też niewiastą. Niewiasta to słowo, które nawiązuje do niewiasty z Księgi Rodzaju, gdzie Bóg zapowiada, że potomek niewiasty zmiażdży głowę węża. To jest zapowiedź tych wydarzeń. Więc Maryja jest szczególnie obdarowana łaską przez Boga. To nie jest coś, co jest z jej natury, że jest wspaniała, tylko została taka stworzona, szczególnie obdarowana po to, aby być dobrą matką dla Syna Bożego.
Ale oprócz tego zachwytu Maryją i jej potężnym wstawiennictwem, którego nieraz doświadczamy, szczególnie myślę, że w naszym narodzie może wielu z nas tego doświadcza też bardzo osobiście, chcemy spojrzeć na tę scenę jeszcze od drugiej strony, od tego ucznia, który bierze Maryję do siebie. Potrzebujemy co roku przypominać sobie, że Maryja jest wielką chlubą naszego narodu, jak śpiewaliśmy w psalmie, że wyprasza nam wolność dzieci Bożych, ale wtedy, kiedy my będziemy ją naśladować, kiedy będziemy ją brali do siebie, kiedy będziemy starali się być jej synami. Wziąć ją do siebie miał Jan już tak bardzo konkretnie, tak żeby z nim zamieszkała, właśnie też jako matka, więc musimy, to jest też prośba, a nawet można powiedzieć rozkaz króla zasiadającego na tronie, że to jest twoja, twoja matka, weź ją do siebie. I rzeczywiście Jan w imieniu nas wszystkich, całego Kościoła przyjmuje Maryję. To taka druga wskazówka dla nas, szczególnie właśnie w uroczystość Najświętszej Marii Panny Królowej Polski. Kiedy chcemy patrzeć na Maryję jako ta, która jest naszą królową, to ona oczywiście sama z siebie się za nami wstawia, bo my czasami nawet nie wiemy, że potrzebujemy wstawiennictwa Maryi, że potrzebujemy jej interwencji, szczególnej opieki. Ale to jest też drugie wyzwanie dla nas, żebyśmy my ten testament z krzyża wypełnili. Oto Matka Twoja. Ona wzięła do, do serca bardzo mocno słowa Jezusa. Oto Syn Twój. Przyjmuje Jana jako swojego syna, przyjmuje również Ciebie i mnie. Czy my będziemy chcieli na to odpowiedzieć? Jakoś to będzie pewnie szło do przodu, no bo ona będzie, co będzie mogła, to będzie robiła, ale od nas zależy, czy my będziemy współpracowali. A że żeby to tango dobrze szło, to trzeba dwojga, tak już szczególnie, to bądźmy tymi, którzy rzeczywiście przyjmują ją do siebie. Będziemy dzisiaj świętować, jutro na Jasnej Górze również wielkie uroczystości, bo tam te uroczystości będą trzeciego maja, z racji, że to jest uroczystość odpustowa, dlatego będziemy się szczególnie Maryi oddawać. Walczymy przeciwko różnym nieprzyjaciołom, teraz tym, którym się często mówi, to też niewidzialny może dla nas wirus, ale jeszcze bardziej potrzeba za każdym razem przypominać sobie, że najważniejszym nieprzyjacielem, którym musimy zwalczać, to nasz grzech. To ten, który zabija nasze serce, zabija nas, oddziela nas od Boga.
Niech dzisiejsza święto uroczystość Maryi Królowej Polski jeszcze bardziej sprawi, że będziemy, że będziemy jej rzeczywiście autentycznym królestwem. Nie tylko na papierze, nie tylko będziemy mówić, że jest chlubą i obroną, ale rzeczywiście będziemy jej poddanymi. Kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo, niech ono wspiera Was dzisiaj spod nieopodal Jasnej Góry, można powiedzieć. Błogosławię Wam, yy, dzielam te Boże błogosławieństwo, niech ono prowadzi Ciebie dzisiaj przez cały ten dzisiejszy dzień. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, Duch Święty. Amen. Z Bogiem i pa.